Nazyrejczyk w Starym Testamencie, dzisiaj czytamy o Samsonie, ale też na początku Nowego Testamentu i, i myślimy o Janie Chrzcicielu. Nazirejczyk to był człowiek, który zostaje poświęcony Panu Bogu, można powiedzieć na wyłączność, ponieważ Pan Bóg chce nim się posłużyć w celu osiągnięcia swoich planów, zrealizowania swoich planów, które dla całej społeczności, dla całego narodu, domyślę dla całego Kościoła są potrzebne. I oczywiście Nazirejczyk był tym, który nie mógł przyjmować zwyczajnego życia, ponieważ został wyłączony, można powiedzieć konsekrowany do pewnego celu. Dlatego był abstynentem od wszelkich napojów alkoholowych, nie strzygł włosów i nie zbliżał się do zwłok. I można powiedzieć tak, że Pan Jezus z tego powodu, że chciał, rozszerzył to pojęcie nazireatu na każdego z nas, ludzi wierzących, tworzących Kościół. Oczywiście już nie chodzi o jedynie abstynencję od alkoholu, o posiadanie zmierzwionej fryzury czy niedotykanie zwłok. Chodzi bardziej o to, że Pan Jezus posyła do serca każdego z nas Ducha Świętego, który nas konsekruje, namaszcza do świętości, ale równocześnie Duch Święty wykorzystuje nasze, nasze serce, naszą gotowość do służenia po to, żeby zrealizować jakąś służbę wobec ludzi, jak, jakąś posługę wobec tych, którzy gorzej się mają. I w ten sposób zostajemy włączeni w dzieło zbawienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego witajcie w gronie Nazirejczyków, to znaczy tych, którzy zostali obdarowani Duchem Świętym po to, żeby posługiwać innym, po to, żeby używać charyzmatów.